Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu przybliżyć specyfikację techniczną modelu Dell Latitude E sześćdziesiąt cztery trzydzieści. Jeżeli szukasz laptopa klasy premium z bardzo dobrą kartą graficzną oraz wydajnym procesorem trzeciej generacji Ivy Bridge, model ten spełni Twoje wszystkie oczekiwania. Dell E sześćdziesiąt cztery trzydzieści wyposażony jest w procesor trzeciej generacji, czterordzeniowy, ośmiowątkowy, szesnaście giga ramu oraz dysk twardy S S D. Dodatkowym elementem tego komputera jest karta graficzna Nvidia Quadro pięć dwieście, jednogigowa na typach pamięci D D R pięć. Idealnie spełnia swoje zastosowania w programach graficznych typu Corel, Photoshop, Adobe Premiere, jak i również AutoCAD. Istotnym elementem tego komputera jest bateria o dużej wytrzymałości oraz system fabryczny Windows siedem Professional wersja sześćdziesięcioczterobitowa. W celu zapoznania się z wyżej wymienioną ofertą serdecznie zapraszamy do naszych salonów sprzedaży.